Wszystko wyjdzie w praniu zapewne. Co i jak. A tymczasem... Dobra, co my tu mamy?
Nie sądziłem, że ta drużyna będzie mnie w stanie zadowolić, ale jestem pod wrażeniem.
Zadowolić, tak jest. Dobra, wrócimy tam, gdzie byliśmy, okej. Okej, ale dobra, tu nic nie było, dobra.
Świetnie.
Dobra, czy tu nic nie było?
Co tylko chcesz.
Tu nic konkretnego nie ma. Dobra, gdzie nas to wyrzuci? Dobra. No, gdzie? O, tutaj. Chcesz sobie pograć? No to już.
Przecież nie skrzywdzisz damy.
Zaraz cię przypnę do właściwych.
Cyk, tęczowe kolory. Tu jeszcze dajemy tak. Tu jest jakiś niewidek. Ujawnienie niewidzialnego. No, oczywiście. Time skipping. Ogłuszenie. Spok. Sądzisz, że Korgan jest tutaj najgroźniejszy, co? <laughs> To się przekonasz, że źle, jak sądzisz. <laughs> Ojej, ojej, ohoho. Pięknie. Co, już rzuciłaś? Ty, no ale rzuć to w ich. W nich.
No, okej, dobra, masz level, dobrze. Dobrze, dobrze, tu jest implozja, dobra, grupowe wskrzeszenie. O, już nie można, okej. Okay. Dużego kurde, o 29 poziom. <laughs> Okej. Okay. Ale to żeśmy trochę ostro przekoksili. Dobra, co ty masz, co? Zwój odwrócenia. Gija zrzucona na strażnika smoka. O.
Skoro tak mówisz?
Styl na golemie molochu, okej. Trzymaj to tak. Co to jest? Zmiana ciała w kamień, okej.
Ach, jak długo jeszcze masz zamiar się na mnie wyżywać?
Dobra.
Chcę, żebyśmy się zatrzymali.
O. A, właśnie tutaj expy. <laughs> Kolejne levele, nice. Okej. Okej.
Potrzebuję odpoczynku. Żądam, byśmy się zatrzymali.
Oczywiście.
Ciekawostki. Cyk. Czemu śmierci? Cyk. Który masz Korganie level? 27, nice, okej.
Jeśli tego chcesz.
Okej. Dobra, czyli tu odpocząć raczej tak średnio, średnio bym powiedział. Do wejścia, to tutaj musimy iść chyba, nie? No tak coś średnio, średnio bym powiedział, średnio.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać.
No drużyna, tak jest. Czekaj, zapiszmy jeszcze.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Okej. Dobra, jest nas tutaj tak, dobra, cyk.
Nie sądziłem, że ta drużyna będzie mnie w stanie zadowolić, ale jestem pod wrażeniem.
Mhm. Dobra, ale...
Czego tylko pragniesz. Nic do tego.
Tu jest parę... Mhm, dobra, zobaczmy co tutaj. Bo wszystkich i tak czy siak nie obadaliśmy. O kurde, znowu się zacięli?
Wygląda na to, że jednak dobrze zrobiłem, przyłączając się do was.
Okej, wyszliśmy, że stąd, dobra. A, bo stamtąd wyszliśmy, dobra. Tak czy siak, okej. Dobra, to teraz tak. Czy tu coś jest? Tu nic nie ma. Zobaczmy to. Badajmy wszystko, co się da. Tu, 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 tu. Oh. Oh, okej. To mi tak średnio wygląda. Dobra, zapiszmy sobie, cyk.
Tak, Abi?
Także bufnijmy się, moim zdaniem.
Tak.
Ja?
Co znowu?
Czego chcesz?
No, czego chcesz? Tu, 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 tu. Dobra, ty rzuć sobie to tak. Dobra, ty sobie też rzuć to. Ty rzuć sobie to. Ty rzuć to. Bufnijmy się. Tu, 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 tu. No, ale muzyczka dobra, o kurde.
Tylko powiedz.
No niezła ta muzyczka, to podoba mi się. Rzuć sobie to. No dawaj, kastuj tam. Dobra. Elegancko, kastuj tak. Dobra, tu jest tak. Dobra, to ty możesz wykastować dalej resztę, to. Cylinderek.
Zdaje mi się, że to wszystko bardzo cię zmieniło.
Idź, pomęcz kogoś innego.
Przecież coś takiego w ogóle do nas nie pasuje.
Tak, naprawdę? Ciekawe. Ciekawe, Imoen. No dawaj, dawaj. Kastować, kastować. Kastować, kastować. Co tu jeszcze jest? Aha, dobra, to na mnie poproszę.
Dobra. Gdzie to? <clears throat> Dobra. Pójdzie teraz... Tak?
Nic do tego.
Śmierdzi od ciebie pomiotem Bala. Czuję ten sam zapach, co u Abazigala, choć ten próbuje go ukryć za bardziej znośną wonią jego smoczego dziedzictwa.
Może i posiadasz moc, by rozproszyć czarę Abazagila pomiocie Bala. Masz zwój odwrócenia, czuję jego moc. Uwolnij mnie z niewoli. Ciebie akurat uwolnię mieczem. <laughs> Z chęcią przywitam śmierć. Dawać, cisnąć ich tam.
Właściwych rozmiarów.
Cyk, dawać mi to, dawać mi co, paluch śmierci, cyk, pyk. Co ty tu masz, co? Tęczowe kolorki, dawaj. Seweroku, tu tutaj nie gin, co? Może. Gdzie tu jest ten? Coś. To będzie dobre.
Ach, ty przebiegły draniu.
Pięknie, dygać go tam, dygać go tam. Tajemne słowo, cyk. Eksplodująca czacha. To ma fira, więc dobrze, dobrze. Ciechać go tam. Wirek. I jest git.
Tak, świetnie.
Gdzie jest ten? A, tu jest wiki, okej, dobra. Dobra, to spoko. Co tu mamy? Kamień strażniczy Abazagila, dobra. Abazagil. Widmowy pierścień. Lepsza niewidzialność raz dziennie. Okej, ciekawe. Ciekawe. No, to też się chilni. Też się chilnę.
Tu. Musimy poczekać na Wiki, niestety. A nikt nie ma takiego czaru, żeby zdjąć z niej to, co ma. Chyba nie ma. Nie, nie ma, nie ma. Odchylenie, przyspieszenie ruchów, przyjaciele, chaos. Mówię, że rozproszenie magii, ale to tak też... No dobra, no to zobaczmy. Rozproszenie magii, zobaczymy, czy...
Jakie to uczucie umrzeć za...
No już było. No, nawet już niepotrzebne było, ale spoko.
I martwo. Co tylko chcesz.
Dobra. Co? Nie można zapisać gry? A, no tak. Bo tu jest tyle tego, że szkoda gadać. Tu jeszcze jest ten czar, który działa. Co tu jest? Dokrywki Abazagila. Dobra, dobra. Dobra, to zrobimy to tak. Sleeping. Sleeping time jest elegancki, dobra.
Skoro tak mówisz.
Saving. Shaving.
Oczywiście.
Śmierć idzie już po ciebie!
Sporo expa 9000. Ja tu zaraz level kolejny, 28. Nice, nice. Tu jeszcze sporo, tu sporo, tu sporo, tu sporo. I to tak średnio nawet.
Czekam.
Ale nie jest najgorzej.
Jeśli tego chcesz. Ach, ale będzie zabawa.
Przyglądałem się waszym poczynaniom z wielkim zainteresowaniem. Jak na niższe istoty jesteście całkiem zabawni.
Mam nadzieję, że będzie równie zabawnie, gdy przybije twoje serce mieczem, Abazigalu.
Oszczędź sobie tych obelg. Nie zasługujesz na to, by w twych żyłach płynęła krew Baala. Tylko smok jest wart tego, by posiadać nieśmiertelną esencję pana mordu.
No z wielką chęcią czyszczę krainy ze zła, takiego jak ty. Okay. Jak samo mówi twój syn, Drakonis zabije cię równie chętnie jak jego.
Te zuchwałe słowa będą twoimi ostatnimi.
Dobra, czyli nie, tu musimy zrobić to tak. Czytaj. Czyli tak, jeszcze raz. Buff time. Buff, buff, buff time. Buffik time, buffik time. Buffik time, dobra, tu idzie to. Cyk, cyk, cyk. O, dobra, ona się na siebie rzuca, dobra. Cyk. Pięknie, dobra. Kocham to. Dobra. Ty rzuć sobie to tak, ty rzuć sobie to tak. Zapraszam Państwa do gazu.
Ja?
Żal Kales.
Żelka les. Dobra, rzuć błogosławieństwo. To rzuć na mnie, to tak. Co? Już co? To tyle? Okej, dobra, to Imain czeka.
Tak.
Rzuć jeszcze sobie to, okej. Dawaj, Wiki.
Tak, Abi.
Pięknie. To jeszcze. Okej, rzuć sobie to. Szybciej jeszcze rzuć. O nie, dobra, okej, dobra, dobra.
Czego chcesz?
Dobra, to tak, to tak. Tu jest jeszcze to, okej. Okej, to rzuć na mnie, poproszę.
Idź, pomęcz kogoś innego.
Dobra, i teraz tak. Co tu jeszcze mamy? Tu jest to, rzuć to, poproszę. Dobra. Zrób sobie to tak. Co tu jeszcze jest? To jeszcze. Tu jest jeszcze tak.
Okej, dobra. I teraz cyk.
Nic do tego.
Dobra.
Świetnie.
Nie ma litości!
Chcesz walczyć? Już.
Witam. Przyglądałem się waszym poczynaniom. Oszczędź sobie te zuchwałe słowa będą
O!
O, bezużyteczna broń.
Lepiej, co bym dostał.
Nie, Korgan, Korgan, tutaj dawaj, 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 dawaj. Dobra, co ty masz? Zbicie, cyk, tak. Wielkie osłabienie.
Ach, ty
Stan za dość.
Dygaj tak mu tam. Ło kurde! Panie, ale żeś mi tu odrzucił. Dobra, no to ciśniemy to teraz tak. Nie to. Nie to, nie to, nie to, nie to. Cyk. Time skipping. Tu jest. To ja tu jestem, nie? Dobra. A ty tutaj walcz, dobra. O shit. Okej, to aż tak? O kurde. Ten ma fira.
Zaufanie jest dla głupców.
No. Ach, ty przebiegły draniu.
O. Oh shit! Okej, dobra. Dobra. Okej. To zanim jeszcze, zobaczmy, co my tu mamy. Tarcza przeciw czarom, dobra. Otwórz pojedynek. Co my tu jeszcze mamy takiego? Piri, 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 piri. Czarodziejskie oko. Okej, dobra, to zróbmy to tak. Zrzućmy sobie jeszcze to. Tak, na moją postać.
I to rzućmy jeszcze na Sarewoka. Dobra, a tu jeszcze sprawdźmy w międzyczasie, co tu jeszcze mieliśmy, dobra. Odporność na strach. O tak, to jest dobre. Mhm. To jest moc, dobra. Cyk. Okej, od razu wszystkim lepiej. Odporność na strach jest elegancko. Tu. Dobra, powinno być dobre. Dobrze, powinno być dobre. Dobra, jeszcze raz save'ik, cyk, wchodzimy, cyk, cyk.
Zaraz cię przytnę do właściwych rozmiarów.
Tutaj skończy się...
Ach, ty przebiegły draniu.
Módl się o...
Witaj. Oszczędź sobie, te zuchwałe słowa będą twoimi ostatnimi.
Dobra, time skipping. Cyk. Cyk. Cyk.
Żal Kales. Zdaje.
O shit. Dobra.
O, w porządku.
Okej. I teraz tak, Nishishin. Dobra, Nishishin jest. Okej, pięknie, to mi się podoba. Tutaj wyłomik. Pięknie, elegancko, to mi się też podoba, dobra. Mrocznego planetara, <laughs> nice, kurde. To rzucimy od razu też. To pewnie trochę zejdzie.
Zaklęcie nie wypaliło.
Coś zmąciło me myśli. Straciłam zaklęcie.
Okej.
Zrozumiano.
To szybko, kurde, padł, ja pierdzielę.
Co znowu?
Okej.
Tak, rozumiem.
Okej, Korgania. P.
O kurde. Gdzieś Sarewoku, ciśnij go tam. Tak, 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 ciśnij, ciśnij. Tu tak. Tu tak. Ale Wiki mi tam zakinżył ostro. Sarevok. Cyk.
O, zaklęcie nie wypaliło.
Dobra, Korgarian, ciśnij tam.
Jestem gotowa.
Moje zaklęcie zostało przerwane.
Czemu zostało przerwane? O kurde, rzucił coś. Co? Pozbawienie magii, szlak. Dobra.
Co tylko chcesz.
Następnym razem.
Skoro tak mówisz.
Dobra, i odpalam się tak. I ciśniemy.
Pomocy! Szybko!
I moment, tylko nie ma pozbawienia mocy. Dobrze, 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 dobrze. Cyk.
Tak. Niczego się nie boję.
Następnym.
O, shit. O, już nie ma. Dobra, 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 jest nieźle. Tu, tu, tu. Gdzie jest zniesienie?